Gdy Dawid z Goweil zobaczył tę drogę, to brewka nawet mu nie pykła nad okiem, no ale w końcu ma pick-upa. Patryk szybko podjął rękawice i dałem się namówić na making of.
Mieliśmy trochę tutaj e, przybojów typu brak dojazdu dla samochodów osobowych, ale stwierdziliśmy, że nasze samochody nadają się do ostrej jazdy w terenie i uprawiliśmy taki, taki spontanicznie rajd po koleinach, aż w końcu zakopaliśmy się tak głęboko, że traktor musiał nas wyciągnąć.
Błoto, komary, maszyny na łące. W sumie dzień jak co dzień, ale tym razem w pełni możemy go pokazać. Co to jest?
Oczko w rajstopach.
No, ja przejechałem. Ja nie miałem problemów.
Jesteśmy na akcji S I P and GÖWEIL. Okej. No świetnie.
Bartek, wiesz co, mam prośbę jeszcze. Podjedź tu i oświetli mi.
Wypowiedzi bez scenariusza, bez cenzury. Takie przeżyliśmy pokosy na Kaszubach. Nie wszystkie marki pozwalają na pokazanie tego, co zobaczycie. GÖWEIL i S I P zgodziły się pokazać i w jakich warunkach czasami powstają materiały wideo, które widzicie. Ba, nawet sami to w nim na pełnym luzie, na pełnym luzie wystąpią. Panie Patryk, to gdzie jesteśmy?
Niedaleko, niedaleko Kartuz. Jak widać, komary tutaj gryzią jak w tropiku.
A co z tymi komarami? A, to nogi też gryzą. Traktor z zagregowaną kosiarką plus łańcuch i Skoda. Szła jak ta lala od razu po drodze.
Kamienie kurna.
Gorzej byłoby, gdyby łańcuchów nie zebrali do ciągnika.
Jedziesz to na wprost.
Proszę?
Tam na wprost gdzie wiedziesz, ja zjadę na dół i cofnę po niego.
Dobra, dobra.
Jo. Żeby powstały te trzy minuty, czasami potrzeba trzy doby, to i, i często za mało. Bywają dni, że nie ma żadnych atrakcji bonusowych, ale ta realizacja wideo była zupełnie inna. Obiad na parkingu, bo za długo siedzieliśmy na polu, a restauracje w okolicy już pozamykane, tym bardziej w tych epidemicznych czasach. Lubię pracować z ludźmi, którzy potrafią cieszyć się ze swojej pracy i żyją tym, co robią. Gdy Patryk S I P zadzwonił do mnie, że jest akcja w Pokosie. Nie myślałem, że moje Mondeo na szczęście w wersji terenowej. Tak naprawdę wybieram się na off-road po Kaszubach. Gdy menadżer marki na kraj pracuje z pasją, a nie jest za kary, to też inaczej się mi osobiście pracuje z takimi osobami. Dawid z GÖWEIL, Patryk S I P. Na szczęście nie są za karę i dodatkowo jeszcze jakoś ze mną wytrzymali na wyjeździe, a szczególnie mój niedosyt braku materiału, ilości materiału surowego. Mimo że dali dostęp do maszyn przez trzy dni, ale dwie trzy minuty materiału wideo wynikowego, żeby powstał, a już tym bardziej serię nagrań, jest potrzeba naprawdę dużej liczby minut. Wszystkie maszyny były własnością lokalnych gospodarzy na Kaszubach, którzy zgodzili się wystąpić w filmie dobrowolnie. Film nagrany na prawdziwej łące w polskich realiach Pokosu. Trawa na łące nie była sztucznie barwiona, a łąka była jaka była. Podmokła łąka na torfach, więcej zieleni się nie udało zorganizować, ale serdecznie dzięki za wszystko gospodyni i gospodarze. Bartek, dla Ciebie także wielkie dzięki w imieniu redakcji gospodarz kropka p l za to, że Twoi klienci wzięli udział w tym szalonym projekcie. I to na pełnym luzie. Wbrew pozorom Making of to zupełnie odrębny film od tego, który normalnie powstaje, ale na prośbę, jeszcze raz podkreślam, Dawida z GÖWEIL i Patryka z S I P, ta realizacja tego materiału to była przyjemność. Pozdrawiam Was, panowie, do następnej realizacji, ale tym razem już tylko o maszynach.
Sam
Patryk, powiedz mi, jak można bez łańcucha wyjechać?
Można, bo ten łańcuch służy jedynie do obciążenia samochodu.
Chłopaki, patrzę, patrzę na was i wydaje mi się, że zmartwienie powrotu przez ten przejazd tutaj <laughs> dla was jest coraz gorsze.
Nie, jest plan. Ale zaczyna padać właśnie. W takim razie jak wracamy lepiej? Jaki jest plan?
Wracamy w podobnym sposobem, tylko że już teraz będziemy zakładać łańcuchy do samochodów i ciągniemy z traktorami nasze samochody z powrotem na szosę.
Ogólnie making of z wyjazdu. Udało się generalnie kolegom wyjechać, tylko bez łańcucha. My już nie...
Z łańcuchem. Z łańcuchem.
A, z łańcuchem. Bo my już nie wyjedziemy generalnie, ale...
Pojedziesz przodem. Ja mam podnośnik, to cię w razie czego.
Ale najbardziej jest ciekawe to, że Patryk, dobrze, że miałeś łańcuch na pokładzie samochodu.
Pierwszy dzień, jak przyjechaliśmy, to okazuje się, że nasz hotel już był zamknięty, że restauracja była nieczynna, że pan, który nas obsługiwał, nie miał dostępu do ani jedzenia, ani picia, ani nic, więc urządziliśmy sobie piknik na parkingu. Co jest zresztą, polecamy taki coś, taki dość ekstremalny piknik.
Ulubione danie na pick-upie to jest spotkanie się z dwoma kolegami przy kociołku gazowym Fasolka po bretońsku ze słoiczka.
W restauracji, tak?
W, przed restauracją, bo restaurację nam zamknęli. Ciężkie czasy, robiąc pokazy. Wracaliśmy o drugiej w nocy.
Zazwyczaj to nasz operator dronu zapomina o zgaszeniu światła. Natomiast e, widzieliśmy zarazem zachód i wschód słońca w ciągu paru minut.